Z okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych na terenie Grójca zorganizowano uroczystości patriotyczne. Jednym ze współorganizatorów uroczystości był starosta powiatu Krzysztof Ambroziak.
Z tego miejsca w imieniu współorganizatora dzisiejszych uroczystości, pana starosty powiatu grójeckiego, pana Krzysztofa Ambroziaka, pragnę wszystkich Państwa przybyłych na naszą uroczystość przywitać.
Dzisiaj Dzień Żołnierzy Wyklętych. Święto patriotów. Święto ludzi, którzy ponad swoje życie ukochali ojczyznę.
Chcę w imieniu własnym, jak i całego samorządu powiatu grójeckiego podziękować panu pułkownikowi. Podziękować wszystkim, że znaleźliście chwilę czasu, aby spotkać się tu pod tą tablicą pamiątkową i spędzić wspólnie ten czas. Szczególnie młodzieży, która mogła wysłuchać tak zwanej lekcji pamięci, o której kiedyś nas nie uczono w podręcznikach szkolnych, a teraz możemy dodatkowo również usłyszeć i uczestniczyć w takich uroczystościach.
Prawo, chodź!